Witam, witam w kolejnym materiale. Dziś taka fajna ciekawostka, dosyć ciekawy temat. Jest tutaj przede mną piła M S trzysta sześćdziesiąt jeden, którą przed momentem wyposażyłem, a raczej usprawniłem o jeden dosyć, moim zdaniem, bardzo fajny element. Element, którego brakuje starym pilarkom Stihla, a, a jest on już fabrycznie w tych nowszych. Chociaż na pewno nie jest, bez, nie jest niezbędny, ale bardzo usprawnia korzystanie z piły, z pilarki, korzystanie z pilarki. Chociaż nie mam tutaj na myśli może samego, samej pracy, cięcia, a bardziej prace serwisowe, obsługę tej właśnie piły. Jest to, słuchajcie, osłona boczna z niegubiącymi się śrubkami. <laughs> Słuchajcie, jak dla mnie to jest ostatni, a raczej był ostatni element, którego brakowało do pełni szczęścia w tej pilarce. Co to za osłona w ogóle? Skąd ja ją mam? To jest, słuchajcie, osłona z pierwszej wersji M S A trzysta sześćdziesiąt dwa i dwieście sześćdziesiąt jeden. Pierwsze właśnie wypusty tych pił wychodziły z tą właśnie osłoną, z taką starego typu jakby, ale już z tymi fajnymi śrubami. I taką zupełnie przypadkiem udało mi się trafić na Allegro. I słuchajcie, nie byłem ani trochę pewien, czy ona będzie pasowała do trzysta sześćdziesiąt jeden, no bo jak, skoro to jest stary model, a tu nowy, no powiedzmy, że nowy, bo do starej wersji trzysta sześćdziesiąt dwa, która już od ładnych paru lat została zastąpiona nowszą wersją, nowszą wersją trzysta sześćdziesiąt dwa, która z kolei została teraz zastąpiona jeszcze nowszą wersją trzysta sześćdziesiąt trzy. Sorry, już mi się mylą te nazwy. No ale wiem, o co chodzi. Tak więc ku zaskoczeniu ta osłona pasuje idealnie do tej piły. Pasować też będzie oczywiście do trzysta czterdzieści jeden. Nie wiem jak z M S-em dwieście sześćdziesiąt, czy tam będzie pasowała. Tutaj niestety nie mogę wam potwierdzić, ale jest, słuchajcie, taka możliwość. Także super sprawa, super, że to się tutaj wpasowuje. Chociaż teraz zastanawia mnie <laughs> tutaj postawa samego Stihla. Wiecie, piły te są w produkcji nadal, mogliby je <laughs> doposażać w tą właśnie osłonę nowszą, ale tego nie robią z jakiegoś powodu. Hmm, ciekawe jakiego. <laughs> Słuchajcie, a jeszcze jeden mały szczegół. Po z-, zmianie tej osłony okazało się jeszcze, słuchajcie, że wymagana była malutka przeróbka. Przeróbka, którą można sobie wykonać dosłownie samemu lub też zainwestować kolejne, powiedzmy to pięć złotych w szpilki do mocowania prowadnicy. W tej pile są one dostosowane do tej właśnie osłony bez niegubiących się nakrętek. Tutaj mamy takie dwa zgrubienia, co nie? Na nich opiera się prowadnica i one tutaj fabrycznie są trochę dłuższe, bardziej odstające, co sprawia, tak, co daje taki efekt, że ta nowa osłona nie do końca chce dolegać nam do tej prowadnicy, tak więc mamy opcję taką. Albo je odkręcimy obie i podszlifujemy sobie ten, to zgrubienie, żeby było ono trochę krótsze. Musi to być około, jak dobrze pamiętam, pięciu milimetrów, czy nawet bliżej czterech bym powiedział. Trzeba je sobie wykręcić, obszlifować ładnie i wkręcić z powrotem. Tutaj mamy normalnie gwint prawy, więc odkręcamy w normalny sposób. Pamiętać trzeba jeszcze, że w tym modelu, nie wiem jak w innych, te otwory w karterze, w które wkręcamy te śruby, są na wylot, czyli odkręcając tą śrubę mamy dziurę w baku oleju, więc warto sobie ten olej wypuścić, żeby tutaj nas nie zalało. I co poza tym? Poza tym warto się wyposażyć w jakieś dobre narzędzie, <laughs> że tak powiem ściskające, żeby to sobie ładnie odkręcić. No dosyć ciężko się odkręcają te dwie śruby, one są tutaj wklejone na jakiś klej do gwintów, zdaje się. Odkręcają się dosyć ciężko. Po odkręceniu warto je sobie oczyścić, te gwinty, i nałożyć jakąś pastę uszczelniającą chociażby, żeby uszczelnić dokładnie te otwory, żeby nam tutaj żaden olej nie wyciekał. Chociaż raczej, raczej nie powinien, ale dla pewności warto to zrobić. Ja tak zrobiłem. No i to jest właśnie ta pierwsza opcja. Druga opcja jest to kupienie już dedykowanych śrub, chociażby właśnie od modelu trzysta sześćdziesiąt dwa, których, które już są tutaj przystosowane. One są też troszeczkę dłuższe, dlatego ta opcja jest moim zdaniem lepsza, no, gdyż tutaj te śruby są troszkę krótsze, tego gwintu jakby troszkę jakby brakuje, więc jest tutaj pewne ryzyko, że może nam się tutaj ten gwint zerwać.
Te szpilki kosztują, jak patrzyłem, dwa pięćdziesiąt za sztukę, plus tam wysyłka, czy jeśli kupujecie gdzieś na miejscu, no to koszt znikomy. Ja tutaj po prostu już chciałem sobie to wykonać, żeby mieć to już zrobione, ale pewnie sobie te szpilki też wymienię na te dedykowane, żeby mieć spokój, wiecie, <laughs> żeby spać spokojnie. No to taka przeróbka, którą trzeba sobie zrobić. Sama obudowa, no niestety nie jest jakaś najtańsza. Ja to znalazłem za niecałe sto osiemdziesiąt złotych. Czy warto, czy nie warto? Jeśli ktoś lubi pilarki, <laughs> lubi ten bajer, to moim zdaniem warto. Tyle w tym materiale. Cześć.